Witajcie już w jedenastym odcinku. Co się działo w poprzednim odcinku już wam mówię. Rita zawiązała sojusz z Anders i Kylą. Sandrea Fertes i Izabela rozmawiały, co zrobią, jak znowu przegrają. Marcus i Kilian byli zadowoleni, że ciągle wygrywają i zaczęło się wyzwanie, gdzie Pedro podzielił ich na pary, a zanim się jeszcze na dobre zaczęło, to Marcus powiedział, że Kyla ma tajny sojusz z Sandreą Fertes i Vertusem i Sandrea Fertes próbowała się tłumaczyć, ale chyba jej nie uwierzyli. Kilian uciekł od Rity i odpadł z wyzwania, ale tak się potoczyło, że i tak jego drużyna wygrała to wyzwanie, ale dziewczyny miały farta i był odcinek bez eliminacji. Kto wygra, kto przegra, dowiecie się już za chwilę w totalnej porażce na wyspie Santi Mari.
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę być do słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. No chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. No chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Pobudka za dziesięć minut, widzę was tam, gdzie jest ceremonia eliminacji na wyzwaniu kolejnym. Raz raz ruszać się, to nie jest prank. Reklama, zasubskrybujcie kanał Shrekczas, on mi pomógł w intrze i on zrobił wszystkie postacie z tego sezonu. On je narysował lepiej niż ja w wersji beta i dziękuję za pomoc dwóm osobom z Discorda, które mi pomogły w robieniu miejsc na wyspie. Zapraszam również do wbicia na mój TikTok i zasubskrybowania i dania łapeczki w górę. A teraz wracajcie do oglądania odcinka.
Jestem wyspana jako jedna z nielicznych i Kyla, bo teraz by miała trening, a reszta jeszcze śpią. Co ten Rejten wymyślił tak wcześnie, ja jeszcze chcę iść spać.
Witajcie na waszym pierwszym wyzwaniu w połączeniu drużyn. Dzisiaj będziecie grać w mafię. Mamy trzech mafiozów, doktora, który chroni obywatelów przed mafią i policjanta, który sprawdza, kto jest dobry, a kto zły, więc idźcie do Luisa po rzeczy i zaczynajmy. Naprawdę mafia to ma być wyzwanie, ale w sumie lepsze to od skoku z klifu, nie narzekam. Dobra, teraz możecie się przedstawić jako zmyślona osoba. Niestety nasze miasto napada mafia, aż trzy osoby z niej obywatele. Co dalej zamierzacie zrobić z tym? No to ja jestem panem od sprzątania ulic i zawsze mogę w czymś pomóc. No to ja jestem typowym sebą na dzielni, który kroi lamusów. A ja jestem panem sprzedawcą w sklepiku monopolowym, który jest dobry dla wszystkich.
Nie podoba mi się to, co wymyślił Marcus, za bardzo przypomina mi rzeczywistość u mnie w domu.
Dobra, to ja jestem drażniącym dzieciakiem, którego nikt nie lubi.
No to ja jestem bibliotekarką w szkole, która jest jedyna w mieście. No to ja jestem woźną w szkole. To ja będę szalonym naukowcem, który swoją siedzibę ma w podziemiach, ha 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 ha. To ja będę pomagała kasjerowi w sklepie.
To jak jest sklep monopolowy, to musi być żul, to ja nim będę.
To ja będę typową taką laską, która leci na bogatych mężczyzn.
Koniec, zapada noc, wszyscy zamykają oczy, budzi się mafia, na kogo głosujecie? Muszą być dwa głosy na jedną osobę, żeby ta osoba była. Dobrze, mafia zasypia, oddała swój głos, budzi się policjant albo policjantka, kogo chcesz sprawdzić? Dobrze, doktorze albo doktorko, kto zostaje ocalony tej nocy? Dobrze, budzą się wszyscy, doktor albo doktorka dobrze ochronił albo ochroniła obywatela. Teraz przejdźmy do głosowania, kto ma odpaść. Dobrze, więc z wyzwania odpada Anders.
Fajne wyzwanie, ale szkoda, że tak szybko odpadłam. Mam nadzieję, że ta Zołza nie wygra tego wyzwania. Mafia dobrze, że chce ja wywalić, oby jej się to udało.
Dobrze, więc zamykacie oczy, budzi się mafia, kogo chcecie wyeliminować dzisiejszej nocy? Dobrze, zamykacie oczy, budzi się policjant, o ile jeszcze jest w grze, kogo chcesz sprawdzić tej nocy? Dobrze, więc policjant zamyka oczy, teraz budzi się doktor albo doktorka, o ile dalej jest w grze, kogo chcesz uratować tej nocy? Dobrze, mam głos, zaśnij, więc budzą się wszyscy, ale bez Kiliama niestety mafia ciebie wybrała, a doktor cię nie uratował. Dobra, czas na głosowanie, kto odpada w ciągu dnia, mówicie jedną osobę. Dobrze, odpada Marcus z wyzwania, a teraz wszyscy zasypiają i budzi się mafia, kogo chcecie wywalić z gry? Dobrze, mam od was głosy, teraz budzi się policjant, o ile jeszcze jest z nami, kogo chcesz sprawdzić? Okej, już budzi się doktor albo doktorka, o ile jest z nami, kogo chcesz ochronić tej nocy? Dobrze, zaśnij i teraz budzą się wszyscy oprócz Sandrei. Fertes odpada z wyzwania, mafia ciebie wytypowała, a doktor albo doktorka cię nie uratował. A więc teraz czas na głosowanie, kto odpada podczas dnia w naszej zabawie. No i po głosowaniu odpada Kayla z wyzwania, teraz zapada noc, budzi się mafia, kogo chcecie wyeliminować tej nocy? Dobrze, mam głosy, zasypiacie, budzi się policjant, jeśli jeszcze jest, kogo chcesz sprawdzić? Okej, zasypia, teraz budzi się doktor albo doktorka, jeśli jeszcze jest z nami, kogo chcesz uratować tej nocy? Dobrze, zasypia, a teraz wszyscy się budzą oprócz Izabeli. Mafia zagłosowała na ciebie, odpadasz i to głosowanie teraz jest kluczowe, jeśli obywatele wywalą mafię, to gramy dalej, jeśli nie wywalą, mafia wygrywa, więc głosowanie.
Więc Rita, Marcus i Felix wygrali i nie możecie na nich głosować i śpią oni w domku dla zwycięzców i widzimy się na ceremonii eliminacji pod wieczór. Ale super, wygrałem wyzwanie, nie muszę się martwić, że odpadnę, ale z drugiej strony mogą mnie zabrać za dobrego rywala, więc tak pół na pół dobrze.
Dobrze, że wygrałam, byłem na celowniku, bo nie miałam zbyt dużo sojuszy, a teraz nie muszę się martwić, ale super. Jest kiepsko przez Marcusa, musimy liczyć na te sojusze, co zrobiliśmy, może nas nie wydadzą, najbardziej liczę na Izabel, ona nas nie zdradzi i może Daniel, a resztę wątpię, musimy szukać statuetki, żeby nie odpaść. Zebrałam was tu wszystkich, żebyście zagłosowali na Sandrę Efertes, ona jest największym zagrożeniem dla nas, uwierzcie mi, proszę, zagłosujmy wszyscy wspólnie na nią, na tę zołzę wszyscy razem.
No i po co ja tu jestem, jak i tak wiem, że ciebie nie posłucham, bo jesteś zdradziecka tak samo jak Kayla i tak zrobię po swojemu. No i to mi się podoba, tutaj jest bardzo dużo scenariuszy i muszę dobrze przemyśleć, jak to rozegrać po swojemu.
No jakby tu ją obronić, może Daniel coś będzie miał, możemy też wykorzystać Marcusa, bo nie lubię Anders i Kylie, więc mamy dużo opcji. Hejka gołąbeczki, mam dla was dobre nowiny i złe. Te dobre to, że Daniel ma plan, a złe to, że i tak będą głosy na ciebie, Sandra. Powiem wam potem, jak Daniel wymyśli już plan, już wdrąża go w życie.
Ale super, znowu jesteśmy razem i fajny plan wymyśliłaś, Andersa, może pójdziemy i powiemy Vertuzowi, na kogo głosujemy, przecież to nasz sojusznik, co nie Felix? Czy ten debil nie umie niczego zachować dla siebie, tylko rozpowiadać dookoła? No dobra, ja też powiedziałem Anders, że mamy z Vertuzem sojusz, ale on jeszcze bardziej ją utwierdził w tym. Mam dla ciebie świetny układ, Marcus, ja ci powiem dwa imiona, a ty musisz jedno z nich wybrać i na nie zagłosować dzisiaj bez zastanowienia się i ja też na nie zagłosuję, zgoda. Zgoda, i tak nie mam innych sojuszników oprócz ciebie, to podawaj te dwa imiona i zagłosuję na nie. No weź Luis, daj mi drugą szansę, każdy zasługuje, proszę, proszę. No ty tych drugich szans miałeś miliony, nie wiem, daj mi się zastanowić jeden dzień przynajmniej. Dobra Luis, przypilnuj go, żeby nic nie robił, idę sobie coś zrobić do jedzenia.
No weź, Kayla, zagłosuj z nami, jest taka okazja wywalić dobrą przeciwniczkę, a ty chcesz zmarnować głos, no zagłosuj razem z nami. Nie zagłosuję na nią, to moja przyjaciółka i koniec tematu, oddam głos, który nikogo nie skrzywdzi i tyle. No pamiętam to, że Anders mnie poparła wtedy i wywaliliśmy pana Ferdynanda, ale nie mogę zagłosować na Sandrę Efertys, to moja przyjaciółka, chyba to zrozumie Anders.
Ja se robię wolne teraz, to ty będziesz prowadził, bo nic nie mówisz prawie, więc zobaczymy, jak sobie poradzisz sami. Ja jadę i będziesz miał dwa odcinki do prowadzenia, a później będziemy się dzielić jak chcesz tym, co ja bym sam mówił. Może to nam dobrze zrobi ta przerwa od siebie i może wtedy złapie wiatr w żagle, zobaczymy, co się wydarzy.
No to wiecie, jak to działa, idziecie, oddajecie głos, ta decyzja już jest ostateczna, nowe karteczki są z głosowania, więc ruszać się. Dobrze, oddaliście już głosy, ale najpierw dam pianki Ricie, Marcusowi i Felixowi, bo wygrali zadanie, więc mają od razu pianki, a teraz tak jak jest standardowo, najpierw czytam osoby bez głosów, a ich jest sporo: Kayla, Izabela, Daniel, Vertus i z jednym głosem bezpieczny jest Tiam, a ostatnia pianka leci do... A ostatnia pianka leci do Sandrei Vertes. Przykro mi, Anders, musisz iść do łódki przegranych.
Może i odpadłem, ale i tak daleko zaszłam w tej grze, do połączenia drużyn dotrwałam i znalazłam nową przyjaciółkę. Podsumowując, było super, szkoda miliona dolarów, ale tylko jeden wygrywa.
Dzisiaj odpadła Anders, kto odpadnie następnym razem, kto wygra, czy ktoś znajdzie figurkę i czy Major Andre sobie poradzi w roli prowadzącego, tego i wiele więcej dowiecie się już w następnym odcinku totalnej porażki na wyspie Santi Mari.